Witam Was na kanale Scrapkate. Dzisiaj nagroda z dnia piątego. Sponsorem naszej nagrody jest Tosiakowo i Tosia, właścicielka firmy, marki, robiła dla nas kartkę w kształcie słoika w fioletowych barwach. I dzisiaj dowiemy się, kto zgarnia nagrodę od sponsora, czyli Tośki. Tosia sama wybierała komentarz, więc nie przedłużając, wrzucam Wam tutaj, kto otrzymuje nagrodę od Tosi. I uwaga. To jest Dorotka, jeśli dobrze widzę, ale jeszcze sobie zerknę tutaj, bo nic tu kompletnie nie widzę na tym pomniejszeniu. Ale tak, D sześćdziesiąt osiem to będzie Dorotka, napisała, jaki piękny projekt, przeczytałam, fioletowy i jakoś tego nie widziałam, ale efekt końcowy przypomina mi wigilijny zmierzch i oczekiwanie na pierwszą gwiazdkę, a w tle kościół czekający z kolędą i pasterką. Słuchajcie, właśnie to jest ciekawe, że czasem na początek jak robi się jakiś projekt, to czasem nawet nie wiemy, co z tego wyjdzie, albo czasem oglądając czyjś projekt myślimy sobie, nie, to nie jest w ogóle, to są poza moim, poza moim zainteresowaniami, kolorami, poza wszystkim, albo kurczę, to mi się nie podoba, ale yy, i wychodzimy czasem z, nawet ze strefy komfortu i tworzymy prace, które niekoniecznie nam pasują, a potem się okazuje, że jak się ta praca już jakby zamknie, jak już się skończy, to nagle się okazuje, że to jest w ogóle super i byliśmy na przykład przymuszeni do stworzenia jakiegoś projektu, jakiegoś, który jest nie w naszym stylistyce i nagle się okazuje, że stworzyliśmy coś, co uważaliśmy wcześniej, że jest niemożliwe i nam się jakoś udało i tak czasem jest. I tutaj właśnie tak Dorotka miała, że jak spojrzała na tytuł, to pomyślała sobie, mmm, fiolety w święta, ale właśnie, tutaj nie były takie typowe fiolety, tylko takie, takie zachodzące słońce, przepiękne kolory. Wiem, że Wam się bardzo podobała ta grafika. Przypomnę Wam, że grafika jest w, w opisie, link jest do grafiki darmowej, możecie ją wszyscy z niej korzystać. Jak zrobicie swoje prace, to wrzucicie nas na grupę Co nam w gruszy gra. Grupa jest na Facebooku, otwarta, trzeba tylko do niej przystąpić, zobaczyć sobie filmik przywitaniowy, przywi-, przywitalny. No i możecie sobie tam spokojnie z nami pobyć, dzielić się swoimi doświadczeniami, dzielić się swoimi spostrzeżeniami i między innymi właśnie pokazać swoją pracę z tego dnia piątego. Tam się pojawiają co chwilę jakieś posty, znaczy nie jakieś, tylko posty właśnie z każdym dniem po kolei i tam publikujemy. Z tego co wiem, to Dorotka zgarnia sto złotych w bonie, ale jeszcze się upewnię, bo wiecie jak to jest ze mną, to ja wolę się jeszcze upewnić. Bon po sto złotych do sklepu, trzeba się do Tosi odezwać na kontakt małpa tosiakowo kropka p l. Ale kochani, to jeszcze nie wszystko, ponieważ tada!
Tosia wybrała jeszcze jeden komentarz. Taka była fajna. Słuchajcie, polecą dwie nagrody. I drugi komentarz jest od Justynki. Zaraz sobie zobaczę, co tam Justynka napisała, bo to też mówię, wybierała um, Tosia. I zobaczymy, co Justynka napisała. Wow, śliczna ta karteczko, słoik, coś innego. Fajnie by wyglądało jako dodatek na przykład do słoiczków miodu, jako prezent. Tu słoik i tam słoik, no cudo, potem i pomysł zacny. Zacny to jest właśnie taki chyba, Anitka też tak mówi, nie? Zacny. E, także to jest drugi komentarz, który również dostaje bon na stóweczkę do Tosi. Także słuchajcie, dziewczyny, kontakt małpa tosiakowo kropka p l, piszcie, a ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Teraz jeszcze nam zostały trzy, piąty, jeszcze dwa dni wyników, a ja przypominam o warsztacie, który się teraz, w, który wpadł teraz na półki sklepu, czyli duży, ładny, piękny album w walizce H D F, warsztat z zestawem zapisy do dwudziestego piątego sierpnia i wysyłka około ósmego września, dodatkowo w poniedziałek albo we wtorek na sklepie pojawią się nowości, bo już dostałam nowe stempelniki i jest jeden zestaw i dwa stemple takie um, stempelniki pojedyncze, także Was zapraszam. Buziaki i do zobaczenia.